Cześć, witajcie, z tej strony Bartosz z kanału Serwis Elektroniki. Jak widzieliście tytuł na miniaturce, dzisiaj kolejna kaseta demo, tym razem z zakładów Marcina Kasprzaka. A jest to trochę nietypowa kaseta, ponieważ na nagraniu mamy informację o tym, iż jest to nagranie na 35-lecie zakładów Marcina Kasprzaka. Kaseta wygląda tak. <clears throat> Niestety nie posiadam do niej okładki. Udało mi się tą kasetę zdobyć na naszym portalu aukcyjnym. Zachowana w stanie bardzo dobrym. Troszkę tutaj jest poddarta z tyłu, ale nie jest zniszczona. Niestety taśma jest bardzo mocno już wyeksploatowana, co będziecie mieli okazję usłyszeć na nagraniu, które udało mi się zgrać z tej taśmy i będziecie mogli sobie to nagranie odsłuchać na tym filmie. Tak więc serdecznie zapraszam. Udało mi się troszkę oczyścić to nagranie, odfiltrować, więc jest znośne do odsłuchania. Jak również osoby, które kolekcjonują te nagrania, mogą sobie pobrać ten klip z tą ścieżką dźwiękową, tak więc zachęcam. Moi drodzy, co by tu więcej mówić? Zapraszam do odsłuchania, a jeżeli Wam się nagranie podobało, pamiętajcie, możecie zawsze postawić mi kawę. Linki są w opisie, jak również gdzieś tutaj na filmie poniżej będzie link do strony, gdzie możecie mi postawić kawę. Jak również zachęcam do subskrypcji i komentowania pod filmem. To co? Bierzemy się na odsłuchiwanie tego nagrania.
Zakłady radiowe imienia Marcina Kasprzaka w Warszawie serdecznie witają w roku 35-lecia istnienia fabryki. Jesteśmy producentem prezentowanego magnetofonu stereofonicznego, który, mamy nadzieję, spełni Państwa oczekiwania. Odtwarzanie nagrań znajdujących się na tej kasecie pozwoli przekonywująco i wszechstronnie zademonstrować ten magnetofon.
Na początek prosimy sprawdzić i wyregulować tor odsłuchowy. Do tego celu służy specjalny test, który usłyszą Państwo za chwilę. Pierwsza część tego testu przeznaczona jest do identyfikacji kanałów. Sygnał zapowiedziany jako zapisany w lewym kanale powinien być słyszany w lewym głośniku lub słuchawce, a sygnał zapisany w prawym kanale w prawym głośniku lub słuchawce. Jeśli byłoby słychać inaczej, należy zamienić miejscami wtyczki cinch kabli połączeniowych łączących magnetofon ze wzmacniaczem lub kabli głośnikowych. Połączenia powinny być zgodne z rysunkiem poglądowym zamieszczonym w instrukcji obsługi.
Kanał lewy, kanał prawy.
W następnej kolejności należy sprawdzić zgodność fazową kanałów. W tym celu prosimy najpierw rozstawić głośniki w odległości około 2 metrów, lekko obrócić je ku sobie, nastawić w przybliżeniu jednakową głośność w obu kanałach i zająć miejsce równo odległe od obu głośników o mniej więcej 2 do 3 metrów. Usłyszą Państwo 5 sygnałów testowych. Przy prawidłowym podłączeniu głośników lub słuchawek sygnał pierwszy, trzeci i piąty powinny być słyszane ze środka, natomiast pozostałe z kierunków skrajnych. Jeśli nastąpiła przeciwna lokalizacja dźwięków, należy przez przełączenie lub przelutowanie odwrócić połączenia przewodów w kablu jednego z głośników lub jednej słuchawki. Z kolei prosimy dokładnie wyregulować zróżnicowanie, czyli balans kanałów. W tym celu należy zająć pozycję, w której ma się zamiar stale słuchać i tak długo regulować głośność w poszczególnych kanałach, żeby słyszany teraz mój głos dochodził wyraźnie z miejsca leżącego pośrodku linii łączącej głośniki, czyli tak zwanej bazy.
Odpowiednia regulacja zrównoważenia kanałów możliwa jest tylko wtedy, jeśli odległości między słuchaczem i każdym z głośników nie są zbyt zróżnicowane. Na koniec prosimy dobrać najkorzystniejszą barwę odtwarzanych dźwięków. Na przemian z obu kanałów usłyszycie Państwo fragmenty utworu muzycznego. Potencjometry do regulacji barwy dźwięku należy tak ustawić, żeby wrażenie słuchowe było najkorzystniejsze, a równocześnie, żeby brzmienie dźwięku w obu kanałach było możliwie najbardziej zbliżone. Prosimy teraz wyłączyć układ redukcji zakłóceń i wysłuchać tego samego fragmentu muzyki. Jeszcze raz ten sam fragment muzyki. Prosimy o włączenie układu redukcji zakłóceń.
Przy prawidłowej pracy układu redukcji zakłóceń fragment pierwszy, drugi i trzeci nie powinny różnić się między sobą barwą dźwięku. Poziom zakłóceń i szumów w przypadku odtwarzania fragmentów pierwszego i trzeciego powinien być około 3 razy niższy w porównaniu z poziomem zakłóceń występujących przy odtwarzaniu drugiego fragmentu. Na zakończenie zapraszamy do wysłuchania fragmentów programu stereofonicznego przygotowanego przy współpracy Przedsiębiorstwa Nagrań Wideofonicznych Wifon.
Rośniesz jak młody Bóg na moich ramionach, jak drzewo, którego nikt, nikt nie pokona. Dałam ci wolę istnienia, dałam ci siłę tworzenia. Nowy, nieznany szlak nad twoją głową. Może jest tylko snem, a może koroną. Zostań więc Bogiem i drzewem. Między mną, ziemią a niebem. Więc teraz serca mam dwa, smutki dwa i miłość po kres, i radość do łez. Wieczory długie i złe, krótkie dnie. Więc całuj mnie częściej, bo nie wiem, jak będzie. Ojciec twój pędzi wiatr, uwieść mnie zdołał. Tulił jak cenny skarb w swoich ramionach. Dałam mu wolę istnienia, dałam mu siłę tworzenia.
Mam nadzieję, że zaprezentowany materiał filmowy, który mieliście okazję obejrzeć, odsłuchać, przypadł Wam do gustu. Jak mogliście usłyszeć, nagranie już jest dosyć słabej jakości, niestety zbyt dużo z tego nie udało mi się wycisnąć. Taśma już jest bardzo słabo nagrana, sprzęt po prostu już nie daje możliwości, żeby cokolwiek z tego wyciągnąć. Czasami słychać zniekształcenia na kasecie, ale no niestety na to już nic nie poradzę. Nagranie ma już swoje lata, ale postanowiłem to zdigitalizować dla Was. Jest to wrzucone dla potomnych na YouTube'a, więc jeżeli będziecie chcieli sobie odsłuchać nagrania ponownie, jest to dostępne. Jak również są poprzednie nagrania również z Lubartowa.
z Diory. Tak więc zapraszam, możecie sobie te nagrania na kanale odsłuchać. Tak więc, moi drodzy, dziękuję za uwagę i pamiętajcie, zawsze możecie postawić mi kawę oraz, co najważniejsze, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam!